Międzynarodowe Targi Katowickie to przedsiębiorstwo, które zajmowało się organizowaniem imprez targowych o charakterze branżowym. Położone były na ulicy Bytkowskiej na granicy Katowic i Chorzowa. W dniach od dwudziestego siódmego do dwudziestego dziewiątego stycznia dwa tysiące szóstego roku odbywała się tam wystawa gołębi pocztowych. Przez tą wystawę przewijało się setki osób, które były organizatorami, hodowcami i odwiedzającymi. Na zewnątrz było wówczas bardzo zimno i spadła spora ilość śniegu. W sobotę dwudziestego ósmego stycznia, podczas drugiego dnia wystawy, około godziny siedemnastej piętnaście doszło do największej katastrofy budowlanej w Polsce. Pod naciskiem dużej warstwy śniegu zawalił się dach hali, w której odbywała się wystawa. W wyniku tej tragedii zginęło sześćdziesiąt pięć osób, zaś ponad sto siedemdziesiąt ludzi zostało rannych. O tej tragedii przypomina pomnik z imionami i nazwiskami ofiar, który usytuowany jest w pobliżu miejsca katastrofy. Przedsiębiorstwo Międzynarodowych Targów Katowickich ogłosiło upadłość i w dwa tysiące jedenastym roku zostało zlikwidowane.
Dziś po zawalonej hali pozostał pusty, porastający chwastami teren. Aktualnie panuje tam cisza, która przysłania krzyk rozpaczy ludzi proszących o pomoc.